Cześć, tutaj Martyna z marki Bouduar. Od wielu lat szyjemy bieliznę, w której najważniejsze są odkryte plecy. W tym filmie zobaczycie, jaką bieliznę dobrać do eleganckiej ślubnej stylizacji. To zaczynamy! Nasza bielizna w akcji wygląda zupełnie inaczej niż na zdjęciach. Myślę, że udało nam się to pokazać. Odzywajcie się do nas w mediach społecznościowych, czekamy tam na Wasze sugestie i komentarze. Zapraszamy także do subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Do zobaczenia w kolejnym filmie z serii copodspod.